Halo, halo, śmineczko, z tej strony HabiLive, a w dzisiejszym materiale wróciłem, moi drodzy. Wróciłem, przez chwilę mnie nie było, ze względu na to, że, moi kochani, dostałem bację, ale nie martwcie się, moi drodzy, jutro wam wszystko powiem w jutrzejszym materiale o godzinie jedenastej, więc bądźcie, moi drodzy, aktywni, ale w dzisiejszym materiale porozmawiam o aktualizacji, moi drodzy, halloweenowej, do której, moi drodzy, wy, a także ja naprawdę mega długo czekaliśmy, a w dzisiejszym materiale usłyszycie na pewno wiele, wiele ciekawostek na temat bynajmniej nowego Santiarca w postaci halloweenowej, moi drodzy, nowego oczywiście Golca, a także, kochani, wiele rzeczy, które się zmieniły w gierce, a wy nawet o tym niestety nie wiecie, ale w dzisiejszym materiale się dowiecie. Zostawcie łapki, jeśli się cieszycie, no na pewno się cieszycie, kurczę bele, no każdy się cieszy, ja też, moi drodzy, się cieszę, a my lecimy. A my z koszmarnego koszmaru wracamy, moi drodzy, na słonecznego Sansona i tutaj, moi kochani, w tej pierwszej części materiału porozmawiamy sobie o tym, co jest mega ważne i mega kluczowe dla was, dla mnie, moi drodzy, ponieważ się zmieniło naprawdę sporo, jeśli chodzi o bronię w Standoffa. Ja uważam, że to jest mała aktualizacja, ale naprawdę robi wielkie zmiany. Dlaczego, moi kochani? Już wam powiem, ponieważ już sobie tutaj wszystko zapisałem. Słuchajcie, jeśli macie Spasa, moi drodzy, Spas został y, zmniejszone obrażenia zostały, moi drodzy, z na przykład sześćdziesięciu siedmiu do czterystu w głowę, co jest mega ważne, ponieważ w takich sytuacjach, gdzie na przykład mamy, tutaj będziemy mieć gościa w tym miejscu, bardzo proszę, to na, nie zabijecie go, moi drodzy, nie zabijecie go, bo jakby, jakbyście chcieli oddać strzał w głowę, to, moi drodzy, oddacie, ale to ten gościu i tak będzie miał, moi kochani, nadal też sześćdziesiąt procent H P oczywiście w głowę. Naprawdę się zmieniło sporo. Spas, moi kochani, tutaj wam pokażę, że też się zmienił. Zobaczcie, moi drodzy, sami. Tutaj oczywiście widać te zmiany, ale ja wam przeczytam, moi kochani. Słuchajcie, obrażenia w głowę zmniejszone z siedemdziesięciu czterech na trzydzieści. Rozumiecie to? Spas już nigdy nie będzie taki mocny, jak był teraz, kiedyś, na początku, moi drodzy, tylko po prostu będzie, no słabiutki, słuchajcie, słabiutki. On będzie kosztował, ile on kosztuje? dwa tysiące chyba mi się zdaje. No dokładnie, dwa tysiące on będzie, no tak jak F A B tak naprawdę. S M tysiąc czterdzieści, moi kochani, się zmniejszyło też z sześćdziesięciu siedmiu strzałów w głowę, tak? S M tysiąc czternaście wam tutaj pokażę, moi kochani, żeby nie było. S M tysiąc czternaście, zobaczcie, moi kochani, to jest ta brońka. Ja do niej nie mam skina, bo jak wiecie, wszystko wypożyczyłem, bo wszedł rynek najmu i można, moi kochani, powypożyczać niektóre rzeczy. No i moi drodzy, ja też wypożyczyłem i całkiem, moi drodzy, dobrze zarobiłem, więc jest fajnie, jest fajnie. A ten tutaj oczywiście S M tysiąc czternaście, to moi drodzy, słuchajcie, z sześćdziesięciu siedmiu strzał w głowę na dwadzieścia, moi kochani, więc już tym nie grajcie od aktualizacji halloweenowej. Lecimy dalej, moi drodzy, A W P. Tym musicie teraz zacząć grać. Dlaczego? Słuchajcie, patrzcie, ja wam pokażę taką jedną rzecz, patrzcie. Czy celownik, moi drodzy, jest, jakby wiecie, rozmazany? Nie. Co oznacza, patrzcie.
Biegam, strzelam, jest celnie. Słuchajcie, moi kochani, ja wam teraz powiem taką jedną rzecz, w sumie najważniejszą tak naprawdę w tym, co oczywiście chodzi, jeśli chodzi o A W M. Słuchajcie, moi drodzy, zwiększona prędkość poruszania się ze snajperką z dwustu na dwieście dziesięć, czyli porusza-, poruszacie się szybciej, nie aż tak wolno. I moi kochani, słuchajcie, zwiększona szybkostrzelność o pięć, ale to jest naj-, co jest najważniejsze, poprawiono celność podczas poruszania się. Więc teraz, moi kochani, tam jeden widz na streamie, jak miałem streama, moi drodzy, z aktualizacji halloweenowej na TikToku. Jeśli, moi drodzy, was tam jeszcze nie ma, to naprawdę proszę, proszę, żebyście, moi drodzy, zafollowali, ponieważ dobijamy dziesięć tysięcy, brakuje nam około trzy tysiące, a wiem, że takich wariatów jak wy na TikToku jest naprawdę mega dużo, a tam, moi kochani, często robię streamki, na przykład jak nie robię na YouTubie, to robię tam, a jak nie robię tam, to robię na YouTubie, więc bądźcie tu i tu i tam też, moi drodzy, wrzucam czasami ciekawe rzeczy. Więc słuchajcie, teraz biegajcie, strzelajcie z tej A W P, no bo tak patrzcie. No patrzcie, moi drodzy, to wszystko będzie wchodzić. Patrzcie, jak, ja, ja nie wiem, czy to w skoku będzie wchodzić, ale czekajcie. Dobra, nie, słuchajcie, no w skoku się jakby rozmazuje, no widzicie, że się rozmazuje. O tak powinno być ogólnie, jakbyście chodzili, nie? A w ogóle jakby sto procent celności, nawet nie musicie kucać. Kiedyś, moi drodzy, było naprawdę to mega, mega e, trudno grać z tej A W P, ale przejdźmy sobie dalej, moi... Słuchajcie, A K R dwanaście, co jest mega ważne, yy, obrażenia w ogóle zmniejszone o dziesięć, e, no i ogólnie zmieniony jest rozrzut i odrzut, więc będziecie musieli się nauczyć tego od nowa, a moi kochani, do M szesnaście już tutaj zmieniam, żeby wam pokazać, to moi kochani, tutaj jest obrażenia w głowę zmniejszone z stu trzydziestu trzech na sto dwadzieścia pięć. Tak to, moi drodzy, wygląda, a my teraz przechodzimy oczywiście do... A w nowym pasie, moi kochani, mamy czterdzieści pięć leveli do zgarnięcia i naprawdę wiele dni na to, żeby to wszystko zrobić. Słuchajcie, zostało czterdzieści dni, czterdzieści jeden w sumie, żeby to wszystko zrobić i w tym oczywiście nowym pasie co mamy? Słuchajcie, moi kochani, mamy oczywiście nowy medal, który mi się totalnie nie podoba. Lecimy dalej do skinów. Słuchajcie, o, zaczynając od pierwszego, taki całkiem może być. O, ten mi się w ogóle us bardzo podoba. Słuchajcie, jeśli poleci w StatTraku, to naprawdę wydaje mi się, że będzie sporo, kosztował naprawdę sporo, ze względu na to, moi drodzy, że jest taki, wiecie, wyjątkowy, bo jest zielony. To mi się totalnie nie podoba. Maczek jest naprawdę bardzo ładny i wydaje mi się, że będzie sporo, sporo mógł oczywiście chodzić po rynku. Moi drodzy, lecimy dalej. To jest całkiem spoko. No i oczywiście tutaj wal, yy, wydaje mi się, że najlepsze, co mogli oczywiście twórcy zrobić, jeśli chodzi o tą aktualizację, ponieważ naprawdę mi się bardzo mocno podoba. E, oczywiście graffiti, przechodzimy dalej, żebyście wszystko wiedzieli i żebyście też znali moją opinię, bo ponieważ tak mi się wydaje, że naprawdę brakowało wam tego, jak oczywiście wyszła aktualizacja, a Habi nie mógł nic zrobić, kurczę, no i musiał trochę poczekać i powalczyć, moi kochani. W sumie nie ja, tylko oczywiście nasza firma, która robi gierkę. Lecimy dalej. Graffiti, Nightmare, wydaje mi się, że spoko, tak mi się wydaje, że idealnie. No Sleep, fajne, w sumie fajne, moi drodzy, jeśli byście grali o drugiej w nocy, fajne.
Lecimy dalej, wake up. Jeśli byście ch- chcieli wstać o szóstej trzydzieści rano, żeby oczywiście trenować swojego skilla do ósmej rano, a później, moi drodzy, pójść na siłownię jak Habi, no to, moi drodzy, możecie tak zrobić i oczywiście takiego graffiti sobie przygarnąć. Eee, hip, hipnozy... To jest, czekajcie. Hipnozja, czy jakoś tak. Dobra, możecie mnie poprawić w komentarzach, bo ja, moi drodzy, już zapomniałem z tego wszystkiego, co się tutaj wydarzyło. No i to ogólnie jest najładniejsze graffiti. Tak naprawdę mogę powiedzieć, że najlepsze. Lecimy dalej, to już widziałem, widziałem, że będzie grubo, moi drodzy. Więc tak, yy, ten jest spoko, ten mi się nie podoba, to tak średnio. W, w ogóle, czemu oni dają to same graffiti, co, co jest jakby naklejką? To jest bez sensu totalnie. To mi się podoba bardzo, jest fajne, to jest ładne. No i to, moi kochani, no to jest totalny sztos. To jest totalny sztos. Ja nawet bym tego nie sprzedawał, tylko, moi drodzy, ja bym to zostawił, ponieważ to można naprawdę sporo, sporo tam, wiecie, no można za to sporo zyskać. Lecimy dalej, słuchajcie, mamy czarmy, mamy czarmy, to mi się podoba bardzo, naprawdę, bo to jest takie fajne, ciekawe, no i proste. To to jest okej, to mi się nie podoba. To też w ogóle, ja nie, nie rozumiem sensu dawania takich rzeczy, słuchajcie, uważam, że takie rzeczy jeszcze muszę się trochę nauczyć twórcy, że jednak takich rzeczy, no, no nie warto dodawać, tak? No bo wiecie, albo to jest graffiti, albo to jest medal, albo zawieszka, a oni po prostu idą na łatwiznę. O to mi się bardzo podoba, bo jest fajne, nowe, taki gościu trochę, wiecie, stykany przed turniejem, moi drodzy, Mistrzostw Polski, bo jak wiecie, yy, ósmego listopada, moi drodzy, lecimy z Mistrzostwami Polski, na których was nie może zabraknąć jako kibiców, moi kochani, no i oczywiście widowni, która będzie dopingować swoich kolegów, znajomych, może nawet i idoli, którzy będą grać. E, no i Charm, Hypno Beast, fajny, fajny, taki spoko mi się wydaje. Lecimy dalej, moi kochani, i tutaj na samym końcu są oczywiście kosy. Słuchajcie, koski naprawdę bardzo ciekawe, bardzo interesujące, niektóre oczywiście egzemplarze. Kukri, jak zawsze wiecie, nie polecam, ponieważ jest, no totalnie mi się nie podoba. Lecimy dalej. Tutaj te, ten kolor zielony mi się podoba, tych Dual Daggersów. Jest oczywiście także i Butterfly, który może być ciekawą, moi kochani, alternatywą do innych Butterfly i można na przykład kosztować trochę mniej, ale tutaj oczywiście ten creme de la creme, ten miód malinka, moi drodzy, miód malinka. Jest naprawdę piękny ten karambit i oczywiście osobiście chciałbym go, moi kochani, mieć. E, lecimy dalej. No jest całkiem przystojny, przy, przystojny, chodzi o to, że jest, wiecie, spoko, nie? Że jest spoko. No i ten skinek taki, no spoko. Niech będzie ok. Niech będzie ok. Jakoś tam, jak wiecie, pośladów mi nie urywa, a wygląda naprawdę całkiem, całkiem fajnie. Słuchajcie, moi drodzy, my jesteśmy na nowej mapie, na nowym trybie i trochę wam trochę poopowiadam o tych oczywiście tutaj trybach, ponieważ na pewno nie wiecie, albo, moi drodzy, się jeszcze, no nie graliście może na tej mapce, albo po prostu na tych trybach. Słuchajcie, tryb, oczywiście nowy koszmar eventowy, moi drodzy, dziesięć jakby trybów jest w jednym trybie. Słuchajcie, pierwszy raz w historii takie coś się pojawiło, że normalnie twórcy postanowili dodać na przykład tryb podłoga to lawa, na przykład dodali takie coś, jak było w tym serialu gdzie ta lalka, moi drodzy, się odwracała i na przykład, wiecie, był kolor czerwony albo zielony. Zapewne wiecie, co za serial. Ja, moi drodzy, tutaj nie będę za dużo gadał. E, no i oczywiście są też inne fajne tryby, na przykład wiecie, że nie możecie się ruszać, albo na przykład, że musi się cały czas ruszać i tak dalej. Naprawdę jest to ciekawe, interesujące i powiem wam, że twórcy naprawdę, jeśli chodzi o te tryby, na tryb Halloween, oczywiście propsuję, moi drodzy, propsuję i oczywiście łapka w górę za to, co oczywiście zrobili, ponieważ tak jak mówiłem na początku, to są, moi kochani, to jest, kochani, mała aktualizacja, ale wielkie zmiany, ponieważ naprawdę się sporo zmieniło, pomimo tego, że wiecie, mechanika gry i tak dalej, w ogóle to, co się tam wydarzyło, w ogóle pewnie się pytacie, dlaczego Habi nie masz kałacha. A teraz wam, moi drodzy, przytoczę historię oczywiście i moją opinię na temat oczywiście tego, co weszło do gry, czyli nowa, moi drodzy, funkcja oczywiście, którą możemy robić z naszymi skórkami i oczywiście wiecie, nie, że tam y, za Pew-, za, za pewien pitos, tylko, moi drodzy, możemy to komuś pożyczyć, no ale też, moi drodzy, za coś, tak? I wam powiem tak, że to jest super opcja dla ludzi, którzy na przykład mają mało albo chcieli mieć więcej. To jest naprawdę, no, creme de la creme. Niektórzy, moi drodzy, na przykład nie mają, żeby oczywiście e, sobie sprawić taką rzecz w całości, dlatego na przykład sobie mogą wynająć czy coś, naprawdę to jest mega, mega super opcja. Powiem wam szczerze, moi kochani, że nie spodziewałem się aż tak dużej yy, aktualizacji, jeśli chodzi o jakieś tam zmiany. Myślałem, że z początku oczywiście, jak wszedłem do gry i w ogóle tak zobaczyłem, no ale co to w ogóle jest? Przecież tutaj nic się nie zmieniło. No ale tak sobie pograłem, dzień drugi oczywiście, gdzie miałem przerwę od y, YouTube'a, <laughs> bo nie mogłem, moi drodzy, nic rzucić. A słuchajcie, wczoraj wrzuciłem film taki testowy, że on jest naprawdę sprzed wieków temu. Chciałem po prostu wrzucić, żeby zobaczyć, czy mogę to robić, moi drodzy, czy mogę wrzucić film, bo wrzuciłem shortsa, patrzę, wszystko okej, nie? I się zmieniło. Ale jutro, moi drodzy, wam wszystko opowiem, jeśli będę miał tylko możliwość i mam nadzieję, że tutaj nic się złego nie wydarzy. No oczywiście moja ocena, jeśli chodzi o ten update, jest naprawdę taka całkiem ciekawa. Yy, pomimo tych niektórych wad i tak dalej, tego wszystkiego, co zrobili, no to uważam, że takie osiem na dziesięć może być z mojej strony i mojej perspektywy, a wam, moi kochani, jak się podoba najnowsza aktualizacja, co myślicie o tym i czy wy byście chcieli zagrać na przykład w, na takim trybie, oczywiście z Habim, na przykład nagrać jakiś odcinek. Właśnie, czy chcielibyście, moi drodzy, jakiś odcinek nagrać, bo tak się, kurczę, zastanawiałem, czy byście chcieli, ale mam nadzieję, że tak. I moi drodzy, dłużej nie przedłużając, moi drodzy, krótko, konkretnie na temat. Dziękuję wam bardzo, trzymajcie się i hejka.